So I don't care if our plans never happen, if we always get lost out at sea. I can live with the pain, the shame, the blame, if I know you'll be next to me. There's a whole lot of darkness before us and a whole lot of light left behind. No, I don't let it get in between us. Whatever we've lost, we can find. Who am I if I'm stranded without you? Who am I if I can't be around you? Who am I if I don't have you? Then who the hell am I? Who am I from the spring to the summer? Who am I in the middle of winter? Who am I if I don't have you? Then who the hell am I?
We were high, burning vibes, smoking the air made it cloudy. I was dumb, we were drunk, moving too fast like a six-speed. And without you by my side, who else is gonna take this ride? See you there, it's worth a try. When you move like that, reminds me of
I jeszcze pozostało nam ze 3-4 minutki i rozpoczynamy.
You dance just the same, like you did when you were mine. Can I hold you close, even if it's just one night? If I stole your heart, would it be the perfect crime?
Would it be the perfect crime? I was wrong, you were right. Sorry that I made you doubt me. Reminisce, me in between your hips. Now I'm just hoping you need me. 'Cause without you by my side, who is this gonna take this ride? See you there, it's worth a try. Oh, when you move like that, reminds me of the good old times. You dance just the same, like you did when you were mine. Can I hold you close, even if it's just one night? If I stole your heart, would it be the perfect crime?
Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie. Nazywam się Eligiusz Ligogrota i będę miał przyjemność prowadzić dzisiejsze zawody Mistrzostwa Polski Federacji NAC, NAC Polska. Pozwolę sobie przedstawić sędziów. I tak, proszę Państwa, sędzia główny dzisiejszych zawodów Piotr Głuchowski, Warszawa. Nie widać, ale jest. Piotr Głuchowski, sędzia główny, ten, który będzie na scenie tutaj operował. Kolejni sędziowie, sędzia przy stanowisku numer 1, prezydent Federacji Hadrian Radziejewski. Kolejny z sędziów Przemysław Zieliński, Pasym, Hadrian Radziejewski, Gdańsk. Hubert Wasilewski, Warszawa. Andrzej Krupa, Zakopane. I tak więc, proszę Państwa, za moment zaczynamy. Poprosimy teraz o jeszcze tutaj antrakt muzyczny, czyli Piraci z Karaibów są przygotowani. I za moment zaczynamy.
I tak oto, proszę Państwa, mamy czterech zawodników kategorii Men Aesthetic z numerem 53. Pokazujemy numerki, odsłaniamy dokładnie. 53 Emilian Smardzewski, Skarżysko-Kamienna. Witamy serdecznie. Kolejny z panów z numerem 54 Milan Krakowiak, Oleśnica. Witamy. 57 to jest Sławomir Banaszkiewicz, Warszawa. I 83 Michał Bagalecki, Skórcz. Witamy. I proszę Państwa, rozpoczynamy rywalizację w tej kategorii. Przodem. I proszę w prawo, zwrot.
We made a mistake, letting us slip away. But let's forget everything that happened, my love, my love.
W prawo.
You got me chasing memories just so I can feel you.
W prawo.
You got me wishing nothing changed. Oh, I think I need you. I think I need you right now.
I proszę przodem.
All we ever get is one life.
I jeszcze zamienimy zawodników miejscami.
So I think that we better spend it right. I don't wanna waste one more afternoon being alone and not here with you. All we ever get is one life. So I think that we better spend it right.
Przodem.
'Cause we got way too much time to lose. So let me know if you want me to.
W prawo zwrot. W prawo.
So let me know if you want me to.
W prawo.
So let me know if you want me to.
I proszę przodem. Pozycja przodem, bez pozowania. Proszę cofnąć się na drugą linię.
I could be the one to make you happy, to make you happy if you want me. I could be the one if you let me, if you let
I poprosimy zawodników 54, 83 na pierwszą linię. Bliżej siebie troszeczkę stanąć, dobrze. W prawo.
W prawo proszę.
Sad and lonely. I know that it's hard to let me in, but when you need me, you know you got me.
W prawo.
So just hit me up. You got a friend. I could be the one to make you happy, to make you happy.
I proszę przodem.
If you want me, I could be the one if you let
Ok, zawodnicy mogą wstąpić do szeregu.
me. I make you happy.
I czy sędziowie jeszcze mają jakieś dodatkowe porównania? 53 i 57 prosimy na środeczek.
Tears are coming down like rain.
I proszę przodem.
Ain't nobody there to ease the pain.
W prawo zwrot.
I'll be there to be right by your side. I would do anything for a smile.
W prawo.
I could be the one to make you happy, to make you happy. If you want me, I could be the one if you let me, if you let me, I make you happy.
W prawo. I proszę przodem. I wstępujemy do szeregu. Ok, dziękujemy bardzo. Oczywiście oklaskami. Dziękujemy zawodnikom. I na tym zakończyliśmy rywalizację w kategorii Men Aesthetic. Przed nami kolejna kategoria weterani. I tutaj już będą pozy obowiązkowe, jak i układy dowolne. W tej kategorii mamy dwóch zawodników. I tu mamy kategorię akurat połączoną 50-60. Tak więc połączona kategoria zawsze jest tak, że temu starszemu w kategoriach Masters jest jakby ciężej. No cóż, tak już jest. Numer 52, Grzegorz Dyrcz. Witamy. Grzesiu, skąd jesteś? Pszczyna, oczywiście. I 55 numer, czyli Jacek Czelusta, Września. Tak jest. Zawodnicy mają sporo osiągnięć na swoim koncie i teraz rywalizują w kategorii Masters Open, czyli połączone kategorie wiekowe. Przodem, w prawo zwrot.
Talk with your actions, not with your words.
Just look, don't touch. I don't want the drama.
W prawo.
Don't think too much. I don't even bother. Enough is enough. But you're making it harder.
W prawo.
You're making it harder. Okay. Hey stranger, I'm telling ya,
I przodem. Przystępujemy do póz obowiązkowych. Pierwsza poza, bicepsy. Dziękuję. Najszersze. Klatka bokiem. Dziękuję. Tyłem. Bicepsy i łydka. Najszersze. Dziękuję. Triceps dowolnym bokiem. Dziękuję. Przodem. Brzuch i uda. Dziękuję. Jeszcze jedna poza. Klatka przodem. I dziękuję bardzo. Dziękujemy oklaskami oczywiście za tę rundę. Za moment układy dowolne. Jako pierwszy wystartuje zawodnik z niższym numerkiem startowym, czyli Grzegorz Dyrcz. Pierwszy nam się tutaj pokaże w układzie dowolnym. Już za momencik. 52, numer startowy, Grzegorz Dyrcz.
Look, if you had one shot or one opportunity to seize everything you ever wanted in one moment, would you capture it? Or just let it slip? Yo. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface.
I dziękujemy bardzo. To był Grzegorz Dycz z numerem